They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siemanko, witamy na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was prezentację boksa, jakim jest Z1 od firmy DigiFlavor. Jest to boksik side by side, więc zacznijmy sobie może od pudełka. Przód pudełka przedstawia graficznie nasz kit, więc jak najbardziej spoko. Z tyłu natomiast znajdziemy informacje o naszym zasilanku oraz listę produktów, które znajdziemy w pudełku. Więc otwórzmy sobie może pudełeczko. Tutaj znów powinny być werble, ale no nie umiem w dalszym ciągu dodać tego efektu. Znajduje się nasz kit. Pod pianeczką natomiast zaproszenie do grupy na Facebooku. Cały zestaw dokumentów od firmy DigiFlavor. Instrukcja obsługi, wymienne szkiełko typu Pyrex oraz tajemnicze pudełko, w którym to pudełku znajdziemy między innymi kabelek USB typu C. Następną rzeczą, którą znajdziemy w pudełku, jest to zestaw grzałek. Bardzo fajne rozwiązanie, bardzo przydatna sprawa. Dosyć sporo tych grzałeczek tutaj mamy. Następnie pakiet bawełny. I zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj mamy. Mamy cały zestaw narzędzi oraz uszczelek do naszego parownika. Teraz sobie przejdziemy do prezentacji boksa. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest to kit, który składa się właśnie z boksa, który nazywa się Z1 Side by Side oraz z parownika Siren 3 GTA. Jest to trzecia generacja tego parownika. Tak się to prezentuje. Bardzo fajne, kompaktowe urządzenie. Mega mi się podoba personalnie. Ten panel tutaj błyszczący, nie wiem, czy to jest żywica, czy plastik, ale jak najbardziej bardzo ładnie to wygląda. Przejdźmy sobie może do parownika. Jest to parownik stricte pod MTL z dość ciasnym przepływem powietrza. Możemy sobie otworzyć go tutaj albo na wszystkie kropeczki, ewentualnie z tyłu mamy jedną kropkę i możemy ten przepływ powietrza zrobić bardzo ciasny, więc jak najbardziej spoko. Jest to parownik na jedną grzałeczkę z bardzo długim kominem, który wygląda jak rura wydechowa w 1.9 TDI, więc trochę śmiesznie, mogli to zrobić trochę krócej, ale no, niby nie przeszkadza, natomiast czy to ładnie wygląda, no to opinię zostawiam już Wam. Tak to się prezentuje. Przez otworzenie górnego kapa nalewamy sobie naszego ulubionego soku. Zakręcamy. Fajnie, bo jest to na klik. Nie trzeba odkręcać całego i 10 minut spędzać, aż to się odkręci, więc jak najbardziej spoko rozwiązanie. Tak się prezentuje nasz parownik.
Rozkręcimy go sobie na czynniki pierwsze. Tak jak rozmawialiśmy, jest to baza single coil. Dosyć spora, także nie będzie tu żadnego problemu z ułożeniem grzałeczki czy też naszej bawełny, więc jak najbardziej spoko. Jestem z powrotem, pozwoliłem sobie Was na sekundkę opuścić, ponieważ musiałem udać się po akumulator, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, więc jeszcze raz zbliżenie na boksa. No po prostu dla mnie personalnie boksik jest nieziemski. Fajnie mieści się w dłoni. Jakby ktoś chciał sobie zamienić swojego poda na coś delikatnie większego, no dosyć sporo większego, ale z akumulatorkiem 18650, żeby to fajnie długo trzymało, na single coila, jak najbardziej bardzo spoko rozwiązanie. Pięcioklikiem włączamy nasze urządzenie, czyli standardowo pojawia nam się napis GG Flavor, natomiast na ekranie widnieje zadana moc, wolty, oporność grzałki i stan naładowania naszej baterii. Trzy klikiem wchodzimy w nasze ustawienia. W ustawieniach mamy tryb power, tryb bypass oraz tryb voltów, więc za dużo tutaj nie poszalejemy, ale myślę, że to powinno wystarczyć. Żadnych dodatkowych ustawień nie ma. Sprawdźmy jeszcze, co powodują przyciśnięcie dwóch przycisków, co powoduje przyciśnięcie dwóch przycisków funkcyjnych, czyli blokujemy naszą moc, natomiast Fire Button jest nadal aktywny. No i w sumie tyle. Co Wam mogę dodać? Boksik posiada 80 W, jest zasilany jednym ogniwem 18650, wkładanym tutaj od góry pod tym kapem, więc ta pojemność baterii, no już w zależności jaki mamy akumulator, ale 3000 mAh przy single coilu, przy tak 20-25 watach, żeby jarać sobie MTL. Myślę, że to powinno wystarczyć na bardzo, bardzo długo. Bardzo fajny boksik. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapkę do góry. Zapraszamy na nasze social media. Łapkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Na razie, cześć.